Ogłoszenie publiczne mamy dzisiaj 14 listopad 2025. Do sprawy rdzennej rodowitej Nikoli Barć, reprezentantki firmy Nikola Maja Barć z aktu urodzenia 18.10.2013. Reprezentanci firmy osoby, Kodeks Cywilny 43 paragraf 4, Ewelina i Józef Barć, jako głowy zorganizowanej grupy przestępczej mają w dokumentach przesłanych udowodnione prawomocnie utrzymywanie bezpośrednie systemu niewolnictwa wraz z kierowaniem zorganizowaną grupą przestępczą o charakterze zbrojnym i terrorystycznym na ziemiach odzyskanych od daty 17 kwietnia 2024. Dodatkowo łamią konstytucję przez domniemanie niewinności, wolność słowa, w tym przetrzymują rdzenną rodowitą Nikolę Barć wbrew wolnej woli. Nagranie z interwencji firmy prywatnej Policja z KPP Katowice, w tym KMP Piątka Katowice, w lokalizacji Cynkowa 16E/6 Katowice 40-241. Dodatkowo terror psychiczny i emocjonalny oraz groźby karalne. Całością sprawy zajmuje się Międzynarodowy Trybunał Ziemian OPPT 1776, Naczelni Admiralicji Ziemi Lechickiej, Fundusz Terra An OPPT 1776, w tym wszystkie poniższe firmy. Kancelaria Prawna Wszechmogący, ulica Katowicka 229/6 Tychy, 43 100, radca prawny, kontakt 669 587 449. 2. Sąd Apelacyjny w Białymstoku, gdzie mieści się adres korespondencji i zamieszkania prawomocnych opiekunów rdzennych rodowitych Natalii Grabysy i Przemysława Pojawy, reprezentantów firm osób Przemysław Pojawa z aktu urodzenia 11 grudnia 1982 i firmy osoby Natalii Beaty Grabysa z aktu urodzenia 20 stycznia 1995. 3. Prokuratura Krajowa z reprezentantem firmy osoby Waldemarem Żurkiem, Agencja Bezpieczeństwa Wewnętrznego, Europejski Trybunał Sprawiedliwości, czyli Trybunał Praw Człowieka, Sąd Najwyższy i Trybunał Konstytucyjny. Do sprawy. Wszystkie nagrania udostępnione i ogłoszone publicznie zgodnie z konstytucją i wpisem do UCC, przepustek prasowych, dziennikarskich, radia i telewizji zarejestrowanych 17 kwietnia 2024 roku na całej strukturze Polski dla wszystkich rdzennych rodowitych, w tym dla rdzennych Natalii Grabysa i Przemysław Pojawa na kanale YouTube Ja Jestem IM, Jam Jest Przemysław oraz na kanałach TikTok Fundusz Terra An OPPT 1776 i Miłość Narzędziem, są w pełni prawomocne, zarejestrowane zgodnie z prawem stanowionym na całej strukturze Polski, dokumentujące dla celów procesowych wszystkie i wszelkie łamania prawa, czyli konstytucji, przez wszystkich zdrajców stanu i ojcowizny bez względu na stopień hierarchii i stanowisko, współpracowników pośrednich i bezpośrednich okupanta ziemi odzyskanej korporacji USA Poland Republic of, ukrywającej się pod przykrywką narodu polskiego, tzw. Rzeczpospolitej Polskiej, utrzymującej zamknięty prawnie system niewolnictwa, Bezpośredni handel dziećmi i niewolnikami, eksperymenty medyczne i wojenne wraz z wszystkimi zbrodniami przeciwko życiu i godności człowieka. Korzystając przy tym z prywatnych środków finansowych zabezpieczonych przez Fundusz Teraan OPPT 1776 w powiernictwie 1 LUD 1776 od daty 1 września 2013 z indywidualną odpowiedzialnością do siódmego pokolenia w linii prostej wszystkich czynnie biorących udział pracowników i współpracowników korporacji Poland Republic of. Do sprawy dołączam kolejnych zhańbionych pracowników zorganizowanej grupy przestępczej z firm Komisariat 5 Policji w Katowicach, Prokuratura Okręgowa w Katowicach wraz z reprezentantami firm osób domniemanych prokuratorów Joanna Mijarczyk, Rafał Nagrodzki, Artur Ott, Paweł Stokowski, Marcin Cyprys-Gaudyn, Iwona Urbańska, Maciej Ziętara, Michał Weiser, Kamil Lechwar, Rafał Mularz, Paweł Kowal, Grzegorz Ślusarczyk, Jacek Zębek, Jacek Osowski, Rafał Wróbel, Grzegorz Gil, Damian Ziółkowski, Piotr Szlęk, Jacek Jaroszewski, Daniel Janiszewski, Adam Leśniak, Dariusz Kiendrzyn, Monika Szczybel. Pełna akceptacja z pełną indywidualną odpowiedzialnością i wdzięcznością i pokorą serca naczelni komandorowie ziemi lechickiej Przemysław Antoni, Natalia Jagoda Pojawa. Z wdzięcznością i w pokorze serca jam jest.